Siema! Z tej strony Tajemniczy zero zero zero, a to kolejny odcinek Wrocławski Placu Zabaw. Tym razem Leśne Druhy, Tarnoduchy! Tak się właśnie prezentuje nasz kolejny plac zabaw. Jest to Tarnogaj, sama nazwa wskazuje kreatywność. Pani Ducze by się ucieszyła bardzo, bardzo, bardzo. Ciekawym jeszcze jest to, że są takie kafle, widzicie? O! Zobaczcie widzowie, czy widać coś jak do lampy jakiejś tam? E, e, o, e, e. O, coś tam widać. Bo powiem wam szczerze, że sponsorem dzisiejszego filmu jest Jarmark Bożonarodzeniowy. I te okulary właśnie będą nam towarzyszyły przez cały film. I one są super. A więc do czytania to, to, to najlepsze okulary nie są. Ale to nie znaczy, że nie będzie się ich widzieć, będę miał cały czas je w rękach. A więc idziemy według mapy, no i tak. Tu na, za, zaczynaliśmy nagrywać. Będziemy szli tutaj do punktu A, czyli do, jeszcze wam będę to nazywał, do punktu B, potem wracamy do C, potem jeszcze tutaj zahaczymy tutaj, potem jak będziemy w C, to wejdziemy sobie tutaj. Yy, będziemy mogli zahaczyć sobie jeszcze tutaj o to. I w sumie jakoś to zrobimy, no zobaczymy. Tutaj jeszcze mamy, to jest legenda. To jest brama do krainy Tarnoducha. To są ślady Tarnoducha. Yy, tar, tu, mm, tam dalej jest Tarnoduch, ale to później. Yy, gdzieś są ścianki do znikania jak ducha, ale jakoś nie wiem gdzie, chyba tutaj. Tutaj jest równoważnie bezpieczne przejście przez krainę Tarnoducha. Nie wiem gdzie. Yy, tutaj są kryjówki, leśne chatki planowane, czyli ich nie ma. Jeżeli ich nie ma, to kiedyś dogramy po prostu takie, wiadomo, mm, kolejny urywek taki po prostu, może już na, może na Sylwestra będzie, może nie, może dopiero w przyszłym roku. No i tak, yy, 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 yy. No to idziemy według mapy. Witajcie w krainie Tarnoducha. Leśne druhy Tarnoduchy zapraszają na wspólne przygody wszystkich, którym starczy wyobraźni, by samemu zorganizować sobie zabawę. Możecie dokazywać. Mam nadzieję, że przyda się do tego nasz sposób urządzenia. Prosimy tylko, by biegając, skacząc, muzykując, nie niszczyć tego miejsca i przyrody. Reszta zależy od waszych pomysłów. Duch muzyki. Co w lesie piszczy? Spróbujmy odegrać leśne melodie na instrumentach typu dzwonki i marimba. Przez terenowe telefony posłuchajmy ducha lasu i siebie nawzajem. W zapisie tekstu piosenek pomoże tablica kredowa. O! Oto sektor pierwszy, czyli sektor ducha muzyki. Słyszeliście pewnie mój instruktaż, mój tutorial. Widzicie, jaki profesjonalny, ponieważ Wojt powrócił, dlatego. Yy, tu jest ta tablica kredowa, na której, no... Ale ma kota. To chyba ta muzyka. A gdzie jakaś kreda, żebym mógł coś, nie wiem, może napisać? Tu widzimy koncert dla Mekambe, powiem mu. Powiem mu, że przyszedł sobie coś zaśpiewał nam albo pograł. To on pewnie przyjdzie, bo on lubi grać, bo to Mekambe. Tu są jeszcze mini parkury. Tutaj jest ten słynny wodociąg taki, co on wodę do Odry i dlatego zatruta była. No widzimy tutaj, co się dzieje w wodociągach. Pianino, na którym nie można grać, bo nie ma klawiszy. Ła, a, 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 ła. To nie było, to nie było celowe. Oh. Nie, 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 nie. Po tym moim upadku, prawie upadku przed chwilą i moim strzale tutaj, to już wolę na tym nie, nie robić tego. Na co on wskazuje, możecie napisać w komentarzu. Najlepszy komentarz dostaje, dostanie nagrodę w wysokości przypiętego komentarza.
I tym sposobem idziemy do kolejnego sektoru. Duch współpracy. Zabawa wychodzi najlepiej tam, gdzie jest wspólna chęć działania. Wielka ruchoma platforma, pagórek z tunelem wierzbowym, zjeżdżalnia, drewniany trap oraz wyklinowe szałasy to tło dla wielu scenariuszy zabaw grupowych. Tam było wcześniej napisane, żeby nie niszczyć, a to jest zniszczone, bo jak tu byliśmy kiedyś z kamerzystą i montażystą, to to się ponosiło w górę i w dół, a teraz się nie rusza, drętwo! Nie ocenię tego, ponieważ, no chyba że na stare doświadczeniach, ale na nowych tego nie mogę ocenić. Również mamy tutaj takie wejście do afrykańskiej wioski, zakończone zjeżdżalnią. Jupi, jajej, pałuwa! Nic się nie stało. Nic się nie stało, więc powiem, nie zniszczyłem, jest super, jest sto procent, jest sto procent, jest sto procent. Eee... No co? Do kolejnego sektoru! Duch lasu. Są w lesie takie drzewa, które niejedno opowiedzieć mogą. Korzystając z lupy terenowej, odkryjemy leśne ciekawostki i przyjrzymy się bliżej sędziwym pniom będącym świadkami historii Tarnogajskiego Parku. Coming soon! Jak będzie, to nagramy dogrywek. Tutaj mamy Tarnoducha we własnej osobie. To jest jedno z jego oczów, a tu jest drugie oczoła. Tak to właśnie się prezentuje w tym parku. I plac zabaw. Niestety strefy C jeszcze nie mamy, ale jak będzie, to dogramy, ale no, no niestety, no nie ma, no patrzcie, no gdzie, no gdzie? No niestety, ale są drzewa, które będą w strefie C, więc są drzewa. Eee, subskrybujcie, lajkujcie, dzwonkujcie, komentujcie. Chyba dobrze. I oceniam ten plac zabaw na siedem i pół, bywało lepszej. A, jak działało, to było osiem. A ty kamerzysta?
Mm, siedem na jedenaście.
A więc, no to co mogę powiedzieć? Pół!